Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Backpack Hero. Nagrywam to już po przerwie, którą ja miałem e, dość długą. Nagrywałem właśnie odcinki między innymi z Backpack Hero na zapas. E, no i ten też pójdzie na zapas, wejdzie dopiero po wszystkich. Zagrywamy, zaczynamy grę z Matthew, błogosławieństwem Matthew. Zobaczmy, co byśmy tutaj wybrali. Może tak. E, jeden rzadki przedmiot. No, dostaliśmy różdżkę marną. No. Zresetuję, bo chyba, chyba można zresetować. A lepiej będzie, myślę, zresetować niż grać tym, co dostałem na początek. Dobra, jeszcze raz. Daj mi coś ciekawego. Skała. A jeden obrażeń wszystkim wrogom. Znowu naucznika. Dobra, niech będzie, że znowu naucznika się postaram iść. Nie wiem. Pójdziemy na zwykłe piętro, bo coś nie czuję się zbyt mocny po takiej długiej przerwie. Zobaczę tylko, czy na pewno nagrywa. Tak, wychodzi na to, że się nagrywa. Mówię trochę spokojniej, no bo dziewczyna obok już śpi. Ja bym nie chciałbym, szczególnie, że rano wstać do pracy. Okej, siedem defa sobie użyliśmy tą tarczą i zadaliśmy czternaście obrażeń mieczem. Teraz jakbym zadał czternaście obrażeń, to ten już zginie i zablokujemy się znowu za siedem, bo ten atakuje za sześć. Mam nadzieję, że uda się jakoś pójść tym łukiem. Tu mam, atakuje za sześć, więc dwa razy możemy atakować, raz się wybronić. Jak i tak. A teraz go już dobijemy. Jest, zdobyliśmy poziom. Tak. Czasem łuk. I jakiś tam łuk dostaliśmy. Dobra, no niech będzie. Znaczy no na razie i tak nie będę tym. To za słabe. Jeden obrażeń wszystkim wrogom bym tylko zadawał. A to jest zdecydowanie za mało, żeby dać radę. Na razie nie idę do sklepu, bo nie stać mnie. Teraz się musi bronić. Dwa razy obrażenia zadać. Ten na szczęście się broni, a teraz ten będzie nakładał regenerację. Tamten zero za dziewięć. Ale nałożę sobie regenerację sam. Powinienem się wybronić. Znaczy wybronić. Będę regenerować to życie, zanim go zabiję. No tak, już wyregenerowałem. Regeneracja fajnie działa. To cztery w sumie. Strasznie dużo bije, już dziesięć. Teraz możemy go z całych sił tłuc. Tam trzy zdrowia. A przebiłbym. Ale trudno. Przebiłbym jego defa. Oj, oj, oj. Dobra. Organizuj. Wrzucę na mieczyk, bo za organizację dostajemy teraz tą maczugę moją ulubioną. Aż teraz nie wiem, czy nie sprzedam tej.
By się opłacało chyba. Ma energii. Bronić, czy uda mi się przebić jego pancerz? Powinno się. Tak jest. No. Się starałem policzyć. Przeżymy w stronę trochę. Na miejsce dam tu, jakby mi się trafił łuk na cztery akurat. Ale się nie trafił. Manę nie biorę, nie będę szedł na manę. Ale zwyczajna strzała. Trzy obrażenia. Plus jedno obrażenie. No to już się robi ciekawe i możliwe, że nawet to wezmę. Teraz zadaję trzy obrażenia wszystkim wrogom, a ta strzała zadaje siedem. Teraz nawet cztery obrażenia wszystkim. Stawiam, mogę zmienić i to będzie zadawać trzy obrażeń, a to dziewięć obrażeń. Może nawet niech tak będzie na razie. A najgorsze tylko, że chcę mieć też tą tarczę. Okej, no niech będzie tak jak mamy. Nie wziąłem z rybki, mogłem sobie wziąć tą rybkę na regenerację. Mam jeszcze skrzynkę. O kurde, znowu strzała elektryczna. Ten przedmiot jest zadaje trzy obrażenia za każdy połączony kryształ many plus dwa obrażenia, ale my nie będziemy mieć kryształu. Okay. Pleśniony napój. Miały raczej. A spieniony. Kurde, co ja czytam. To jest już trochę późno, jak to nagrywam. dziesięć punktów życia i jeden energii. Super. Na pewno się przyda. E, chciałbym też mieć tarczę, która zajmuje tylko dwa sloty. Byłoby dobrze. No, najpierw muszę zabić osę. Sztukę. Sztukę, tak. Okej. I tu zadamy jakieś obrażenia. Nawet dziesięć obrażeń zadaję tym łukiem, więc nie jest najgorzej. To. A. Nawet trochę obrażeń jeszcze zadaliśmy. Teraz już go zabijemy. Tam to idzie. Czyk. Może niekoniecznie. Może wezmę taki jakiś kabelek. K P. Nie mam żadnego straconego nawet. Więc on nie biorę. Nie blokować sobie obrażeń niepotrzebnie. Później się jeszcze wróci do sklepikarza. Pasowałoby mi najpierw tego zabić, bo nie. Strasznie dużo obrażeń zadaję już. Nie wiem, czy poprzednie nie, nie wiem, czy nie za dużo, czy oraz za dużo nie użyłem tej tarczy. Niech mnie uderzy nawet. Leczę się w następnym. Okej. Teraz go dobiję. Bronić. Teraz rzucimy potrzebne nawet. Eee, a nie muszę. Ja.
Ale przebiję mu pancerz, więc spokojnie wygrywamy. Mamy jeden energii. Super, przyda się. Reszta niekoniecznie. Do leczenia idziemy oczywiście, kupić sobie H P maksymalne zwiększone. Muszę niestety się zablokować co najmniej raz, a pasowałoby nawet dwa razy. Ale myślę, że jak na razie raz. I tego zabijamy i tutaj dwa razy się zablokujemy. Z ubytkiem jeden życia jakoś to przeżyje. Jak nie będę miał całkowicie pełnego życia. Chociaż nieraz to może dużo zmienić. Na jednym punkcie się zdarzało mi zostać już. Poziom. Tutaj sobie miejsce zrobimy. Niekoniecznie. Tutaj nie. A tutaj, żeby no, lepsze jeszcze. Dobra. Jakiś kluczyk biorę, czy coś. To bo nakłada cztery spowolnienia na wszystkich wrogów i cztery osłabienia. Zadaje dwanaście obrażeń, to tak na użycie tylko. I okej. Wszystko. Idziemy po to zdrowie. Bądź pięć maksymalnego zdrowia za osiem. A nam pięć, więc nawet nie idę już do handlarza. Kupił. Krypta dwa z trzy. Ale lecimy na pierwszy. Ale pierwszy jest pytajnik. A myślałem, że już się to późnia. Mamy do zdobycia jakieś rzeczy. Każdą rybę przylegającą plus dwa obrażenia. Po prawej są wyłączone. Ten przedmiot otrzymuje plus dwa w bloku za każdy poniżej. Chciałbym go trafić. Starajmy, żeby tu padł. Prawda, ryzykujemy też klątwę. Ok, i mamy. Super. Podoba mi się to, aczkolwiek średnio mam gdzie to dać. Trochę przełożył. W taki sposób to znowu tu jest. Ale to nic. I chciałbym ten kapelusz dać tutaj. Teraz zostaje sześć bloków na to. Najgorzej, że ta tarcza znowu tu przeszkadza. Ale już nic na to nie poradzę. Aż dostaniemy w końcu lepszą tarczę. Ale jak na razie jej jeszcze nie mamy. Mam nadzieję, że jakoś nie jest bardzo uciążliwe to, że... E... Aha, i wyrzuciłem też moją maczugę. E, że słychać wentylator teraz. Po naprawie komputera jeszcze bardziej go chyba słychać. I nic nie jestem w stanie zrobić. Czemu ten dostał? Aha, dobra. Dawał tylko dodatkowy obraz. Nie musiałem tego używać, szkoda, że nie ma cofnięcia. Mogłem nim atakować po prostu. Bo i tak miałem sześć obrony od kapelusza. A i ten zadaje tylko pięć, a mam sześć defa. Teraz już zadaje siedem. Teraz bym się chciał wybronić. Okej. Jak mi nie zadaje obrażeń, spokojna walka.
Okej. I nic nie ma ciekawego. Mógłbym wziąć ewentualnie energię. Tutaj tu mam jeszcze trzy sloty wolne nawet. To czekam na tą lepszą tarczę w szczególności. I tu tak samo już nie zrobimy, bo nie mam tych potek, które wcześniej miałem, które zadały mi sporo obrażeń. A i tak dostanę tak, cztery obrażenia dostałem. Jak jednego zabiję, jak lepiej. Niestety dostaniemy tu trochę obrażeń. Dokładniej dziewięć. Tego nie zabiję, więc się wyblokuję dwa razy. Zablokuję. Okej. To udało się zablokować. Teraz mógłbym go dobić, ale dostanę i tak wtedy jedenaście obrażeń. No nie jedenaście. Dostanę pięć obrażeń, a jak się wyblokuję, to go nie zabiję i dostanę ile? Będę miał wtedy dwanaście, trzynaście bloku, a oni mi zadają siedemnaście. Dostanę i tak. Taka głupia walka, a tyle obrażeń na niej otrzymałem. Jednak z potkami to lepiej idzie. Więcej będzie brać. Tu już jeden obrażeń. Ale w tej turze już go dobijam. Okej, zdobyliśmy poziom. Chciałbym tu może miejsce wziąć. Te dwa miejsca. Będę mógł cofnąć łuk trochę. Okej, no i mimo że i tak ta tarcza zasłania, ale są dwa wolne pola, więc zadaję już te obrażenia. Weźmiemy tą maczugę w razie czego. Nakłada sześć, sześć trucizny na wszystkich wrogów, więc da się. Chociażby na kolejnej walce, żeby to użyć. Dokładnie, to nie byłoby proste tutaj. Dobra, najpierw ubiję tą jedną. Ona już padnie w następnej turze i teraz bym chciał tego przede wszystkim ubić. Ale najpierw to się wybronię. Nie wiem, czy miałem aż tyle, pewnie nie. Ale oni dostaną dużo tutaj trucizny. I już nie będą sprawiać problemu. Dobra, jeszcze dziewiętnaście, więc w tej turze już pada. Jest, dostaliśmy przedmioty jakieś. Mógłbym kasę przełożyć tutaj, ale nie wiem, czy hełm mogę przełożyć. Daję sześć, dostaję sześć. Weźmiemy sobie jeszcze energię dodatkowo. Od tak nawet użyć gdzieś w którejś walce, na przykład nawet tutaj. Nawet w całości użyć. Zaklikałem z przyciskiem myszy. Dobra. Chciałbym zabić tego. Sprawi największe problemy.
W sumie to dobra. Chyba zabiję ich wszystkich nawet. Dokładnie, w pierwszej turze. U, jaki nam się trafił topór legendarny. Uderzenia kosztują kasę i energię. Ulegające bronie otrzymują plus jeden w tej turze. A po użyciu. Nie, nie interesuje mnie to. Wezmę napój. Jakieś kolce, najwyżej się wyrzuci. I okej. Okay. Dalej. Tutaj sobie weźmiemy znowu zdrowie, nie, uleczenie. Tutaj się uleczymy akurat. Chcę mieć więcej tego zdrowia na jakichś ciężkich przeciwników. Tak, znowu ci właśnie. dziesięć zdrowia na razie i tak nie wyleczę. Hmm. Dobra, no więc musimy ich tu szybko zatłuc. Ale pasowałoby się też wybronić troszeczkę. A resztę użyjemy ten napój, żeby się uleczyć. Jeszcze nie muszę. Ej, jedenaście już więcej niż jedenaście. Tutaj jedenaście, tu trzy, więc to jest czternaście zadajemy na jeden strzał. Dobra, wybronię się. I okej. Pięć obrażeń to akurat trzy mi zada, więc wtedy się uleczę. Będzie dziesięć punktów zdrowia, tyle właśnie leczyło. A już go dobijamy w tej turze. Super. Mamy super zbroję. Tylko że my nie idziemy pod zbroję. Kurde, aż się zastanawiam, czy nie wziąć tego zamiast tarczy. To właśnie tak zrobię, bo to będzie ogólnie lepsze. To. Turze wyrzucę, żeby sobie wziąć bukłak. Wodą, bukakę kłak. Nie wiem ile mam pieniędzy? czternaście, więc na coś by nas było stać. Ulegające bronie otrzymują plus dwa podpalenia, ale to jest za drogie. Ulegające bronie otrzymują plus dwa obrażenia, ale to też jest za drogie. I reszta mi. Na kolejne piętro. Chwilowo, że nie dostaliśmy żadnego nic, co by tej lepszej tarczy nam dali. O to miałem, to miałem na myśli. A tu już walka z bossem. Okej, nakłada jeden szał na siebie. Za każdym razem jak dostaje obrażenia. Za każdym razem jak pewnie użył obrony. E, on teraz dodaje czternaście obrażeń i nie mam jak mu w tym przeszkodzić. Mogłem jedynie mu zmniejszać te obrażenia. Teraz przyzywa kogoś, ale my już mamy dziesięć defa i to się będzie szybko zwiększać. Skalować. Hmm. Dobra, wolałbym tego jednego jednak króliczka też ubić. Bo nie sprawiał tu problemu. O kurde, nie tym miałem uderzyć.
O, ile musiałem, to tyle zużyłem. I dalej. Dobrze by go było pokonać jak najszybciej. W tej turze jeszcze nie, ale w następnej myślę, że się uda go pokonać i już wtedy ten króliczek też ucieknie. Dokładnie. I co my tu mamy za przedmioty? Wszystkie połączone bronie otrzymują dwadzieścia pięć dodatkowych obrażeń. To by było spoko. Chciałbym to tutaj. Mhm. Że wtedy dostaje tylko ta strzała. To robi czternaście, czyli plus trzy obrażenia. A ja bym dał do tej strzały cztery zamiast trzech. Jedno dodatkowe obrażenie. A to jeszcze daje do tej pałki, że zadaje dziewięć obrażeń, więc chyba spoko. To usuwa wszystkie statusy wroga, ale też pozytywne i negatywne. Nie za bardzo mnie to interesuje. Nie mamy klucza, więc nie pójdziemy na piętro alternatywne. Mamy w końcu lepszą tarczę i lepszy łuk. U. Wystrzeliwuję pierwszą strzałę w prawo, wystrzeliwuję pierwszą strzałę w każdym będzie w lewo. Czyli jakby to miało działać? O, nie mam pojęcia, powiedziawszy. To by musiało działać, jakbym miał tak łuk tu postawiony, to wystrzeli tą i tą strzałę. Tak? Tak mi się wydaje, że tak. Sprawdzę na tym przykładzie tego łuku. O, on już tutaj by nie wystrzelił. To szkoda, że nie mam za bardzo jak tego jakoś dać. Do łuku to nie daje. Tak, nie daje. Tam się jeszcze dla siebie upewniłem. Jak dam tutaj, o, to ona też jest wystrzeliwana. Ale zależy nam bardziej na tym, żeby to tak było. Szkoda, że nie mam tu jeszcze jednego punktu. Eee, dobra, tej z broni zrezygnuję. Wezmę sobie to. To później pewnie albo zamienię, albo wyrzucę. To co jest? Podczas użycia sąsiadujące bronie otrzymują plus dwa obrażeń w tej walce. O, fajnie, tylko że nie mamy many, żeby tego używać. Nie wiem, czy to jest najlepsze, co zrobiłem. Ten łuk jest jedynie lepszy, bo jest dłuższy, więc może więcej strzał wystrzelić. Yy, dobra, lecimy do pytajnika. Nie, nie chcę żadnej klątwy. Jest na kluczyk, więc w najbliższej walce, jak dostaniemy gdzieś, bierzemy. Dobra, zadają nam dwadzieścia punktów obrażeń. Próbuję się trochę wyblokować. Będzie, że nawet wszystko wyblokuje. Okej, strzelamy. Jestem już go w stanie zabić? Chyba nie. No niestety nie. Oni zadają dużo więcej niż ja mam defa. Obrażeń dostałem. Tak? Ale teraz już powinienem go być w stanie zabić. Aha, no niestety on dostaje pierwsze obrażenia unika. Temu nie byłem go w stanie zabić, ale teraz ten nie robi zbyt dużo. Spokojnie wejdzie mi to w blok.
Już mam czternaście bloków, czyli tyle, ile on bije. Spokojnie, ja szybciej skaluję, no to efekt kuli śnieżnej. Zdobywam, coraz więcej bloków mi przybywa przez e, tą zbroję Archanioła. Aż się zastanawiam, czy na pewno grać e, nauki, skoro mam najlepszą zbroję. Ok, wezmę sobie miejsca tutaj. Gdzie jeszcze? Tutaj? Jedno jeszcze. Z tego jednego zrezygnuję dla tych dwóch. Dobra, i zobaczmy, jak to będzie działać. Po otrzymaniu obrażeń nakłada jeden przyspieszenia na siebie. O, fajne. Na razie sto zdejmę, żeby przełożyć łuk tutaj. Tak. O, i super. Hmm. To bym też wziął na razie. Nie mam i tak nic innego. To mi doda dwadzieścia pięć procent, więc ile to jest? Pewnie jeden obrażeń, dokładnie. A tu mi to dawało, no trochę więcej, ale to działa na większą ilość przeciwników. Jeszcze gdzieś bym chciał umieścić jednak tą tarczę. Myślę, że ją tutaj... O, i ona zwiększa przy okazji, jeszcze daje defa do tej zbroi. Mógłbym to tak dać, ale wtedy tu zabieram dwa obrażenia i tu zabieram jedno obrażenie. Ja tu za... no, dwa obrażenia więcej, tak jakby zadaję łącznie mój łuk. A o jeden blok tylko mniej dostaję, więc myślę, że tak opłacalnie. Wezmę sobie jedzonko, wezmę sobie coś do rzucenia. Tak, o, żeby użyć w następnej turze od razu, w następnej walce. Tak, teraz. O, tu widzimy, że tam będzie, będą problematyczni, bo chcą nam nakładać klątwy. Ale z tą energią, którą teraz zyskałem, to <clears throat> nie będzie z nimi problemu. Dokładnie. Jeszcze jedna chyba energia została. <clears throat> To jest ciekawe. Nakłada cztery osłabienia i cztery spowolnienia na wszystkich. dwadzieścia pięć bloku. Leczy trochę życia. To się będzie to zwracać. Ja się zastanawiam, czy nie wyrzucić tego, co mi aktualnie daje jeden do obrażeń. A to są zamknięte drzwi. Może od razu to zrobię? Żeby to wyrzucić. A tą tarczę dać tutaj. Nie daje mi to na tyle dużo, żeby chyba to zostawiać. To zaraz i tak zużyjemy, więc tym się nie ma co przejmować. Tak ułożę. Dobra. Nie mam kolejnych strzał. Nie, znowu wampir. Ja go nienawidzę. Mam yy, spowolnienie i tam osłabienia różne. Użyłem też defa, więc nie muszę się martwić w tej turze.
Chcę coś zrobić, żeby być właśnie lepszy na takich przeciwników jak ten wampir. Na razie no to go nawet nie zabiję w tej turze, on mi nałoży truciznę. No i w następnej turze dostanę i tak sześć obrażeń. Ale i tak się udało go pokonać, tak? To my tu mamy złoty sztylet. Po zabiciu e, tworzy dwa złota. Nie kosztuje energii, ale można użyć tylko raz na turę. Nie jest to coś, co by mi się podobało. Wezmę te jednorazowe przedmioty na kolejną walkę. Okej. Kolejny wampir. No dobra, mamy tu dużo energii. To było chyba leczenie, ale też dobrze. No nie, no teraz już go powinienem pokonać w jednej turze. Dokładnie. Bandaże leczy po ukończeniu, yy, po skończeniu walki. Super. Lecimy na pytajnik. Można kupić książkę, ale ja nie, dziękuję. Dobra, kolejna walka. O nie, znowu mi chcą tam nakładać klątwę. Szybko go tu zniszczę. Sześć obrażeń, a to wyblokowałem na spokojnie. Ile daje ten hełm teraz? jedenaście bloków, o sześć, kurde. To daje. Tu zabiję? Tak. To ile ja już zadaję teraz? Zadaję jedenaście tylko? To pięć, czyli łącznie piętnaście. Niezbyt dużo. To nie są szałowe jakieś ilości. Ok, tu mamy leczenie. Dobra. Ostatnia walka na tym piętrze. Używamy całą energię. Leczymy się, rzucimy kubeczkiem. To niekoniecznie w tego mogłem tego uderzać. Nie jestem pewien, czy obydwaj dam radę paść. A, tak. Udało się. Weźmiemy kolejną energię w każdej turze. Dobra. No i lecimy na kolejne piętro. Co to jest za piękne... Aha, yy, piętro. Głębokie jaskinie, dwójka. Ale ja na tym zakończę dzisiejszy odcinek, bo jest już ponad dwadzieścia minut nagrania. Więc dzięki Wam serdeczne za oglądanie. Wbijcie też na inne moje filmy, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!